Wsiadam gdzie chcę, kiedy chcę, mam rozkład pod ręką. Nikt mnie nie zatrzymuje, jadę dokąd chcę. To jest chyba to najciekawsze w tym wszystkim.
Yy, poproszę Szlachtę, stacja Szlachta przez Jabłonowo, Grudziądz, Chojnice, Czersk. Tak. Z którego peronu na Jabłonowo? Z trzeciego, dziękuję. Gdzie idziemy? Na pięterko czy na dół? Ja wolę na pięterko.
Ja też.
Dobrze. To może być tu i jednocześnie tam zaanektujemy później. To jest mój Orbis, czyli cegła, czyli sieciowy rozkład jazdy pociągu.
Jazdy pociągu.
O.
Chyba ruszamy.
Sprawdzamy. Planowo. To jest zboczenie miłośników kolei, że jak pociąg rusza, to spoglądają na zegarek.
No generalnie jeździmy od dwóch lat. Taki szczyt naszej aktywności, można powiedzieć, <laughs> przypada na, na wakacje. No po prostu czasu jest więcej. W tym momencie kupujemy zawsze coś takiego, co się nazywa, co się nazywało bilet sieciowy ulgowy, bo w chwili obecnej to już zostało zlikwidowane. Dzięki temu biletowi można było praktycznie jeździć po całej Polsce, czym się chciało, każdym pociągiem do wyboru, do koloru.
W zeszłym roku to było około dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów, ale tylko przez wakacje. Nie liczę tych kilometrów, które tam powiedzmy służbowo z Łodzi do Warszawy, czy tam do Krakowa, czy powiedzmy w piątki co tydzień też z Łodzi do Warszawy, tego nie wliczam. Na pewno równik objechałem przez te dwa lata i jeszcze troszkę.
Pierwsze takie rzeczy, które mi utkwiły w pamięci, to to, to, że przenoszono mnie na rękach. Po prostu był taki wielki tłok w pociągu. Były to pociągi relacji Katowice-Wisła-Głębce. I jeździłem tym pociągiem do babci. Z tego czasu pamiętam jeszcze turystów grających na gitarach, na schodach siedzących. I takie są właśnie moje pierwsze wspomnienia. Tłok, ale niezły klimat, ludzie śpiewający w pociągach. Po pierwsze, no frekwencja bardzo spadła w pociągach i prawdę mówiąc, w przeciągu ostatnich trzech lat chyba nikogo nie spotkałem, kto, kogokolwiek, kto by grał powiedzmy na jakimś instrumencie gdzieś tam w pociągu, więc chyba to zanikło.
To był osiemdziesiąty czwarty chyba rok. Jechaliśmy z siostrą, która wtedy miała cztery latka, ja miałem siedem, i z rodzicami na wczasy do Jastarni z Łodzi, nocnym pociągiem. To, co pamiętam, to to, że ludzie wskakiwali przez okna, krzyki, wrzask, wujkowie tam mieli nam zająć miejsca.
Pamiętam jeszcze, że przez całą noc starałem się liczyć, ile razy lokomotywa zatrąbi. No, jako że byłem małym dzieckiem, to zdarzyło mi się przysnąć raz czy drugi, no więc jak się budziłem, to pytałem mamy albo pani, która siedziała naprzeciwko, ile razy lokomotywa trąbiła, jak spałem. To był pierwszy wyjazd rodzinny taki koleją i pierwszy, który mi utkwił w pamięci tak dokładnie. Fotografowanie dworców jest ciężkie i wymaga dużego refleksu, bo tak jak na przykład tutaj stoimy jakieś dwadzieścia sekund, ja w te dwadzieścia sekund muszę szybciutko podbiec do drzwi, otworzyć sobie, narychtować aparat odpowiednio, ustawić w kadrze to, co mnie interesuje i kliknąć, a to nie zawsze się da w dwadzieścia sekund, zwłaszcza jeżeli pociąg stanie w takim miejscu, że na pierwszym planie mam jakiś słup wysokiego napięcia albo latarnię. Wtedy na przykład trzeba przebiec do, na drugi koniec wagonu albo do drugiego wagonu. No ale się udało tak jak teraz. Często fotografuję te dworce troszkę też po to, żeby je ocalić od zapomnienia. Zdarza się tak, że widzę dworzec po raz drugi, trzeci, piąty. No i niestety, jeżeli dworzec jest opuszczony, jeżeli jest zamknięty, no to on niszczeje i może dzięki moim fotografiom on pozostanie chociażby w mojej pamięci takim, jakim był, kiedy był jeszcze w miarę nieźle utrzymany, funkcjonalny. To jest bardzo przykre, jak tak się jeździ i się widzi, jak dworce niszczeją. Dworzec to jest budynek z duszą i to jest czasem nawet bolesne patrzeć, jak tą duszę po prostu temu budynkowi się odbiera.
Bar dworcowy zaprasza całą dobę.
Yy, a te drożdżówki z czym są? Z budyniem? No. Te, co na górze są.
Często jeździliśmy na przykład, byliśmy w stanie przejechać, dajmy na to nawet sto kilometrów, tylko po to, żeby zjeść coś, coś lepszego, coś lepszej jakości. Takim barem bardzo dobrym jest bar w Tczewie.
Na stacji Tczew.
Tczew, stacja Tczew, tak.
To jest w ogóle restauracja dworcowa.
Ale przykładowo już w takim Malborku
O, w Malborku jest kiepsko. Tam kolega kiedyś zamówił kakao. Takie też dostał w takim kubeczku z wkładką mięsną.
kładka się już nie ruszała.
Tu jest kostka fajna.
Tutaj też.
Korbełka.
W Chojnicach dosiądzie się nasz kolega, zwany dalej Drucikiem.
Cześć, Grzegorz.
Konrad.
Znaczy, to się zaczęło od tego, że po prostu jako trzy i pół miesięczny płód jechałem pociągiem relacji Kołobrzeg-Kraków na trzecim piętrze w kuszetce. I tak to się zaczęło i przez pierwsze pięć sześć lat mojego życia, kiedy jeszcze rodzice nie mieli samochodu, to praktycznie jeździłem tylko pociągami, a że rodzina rozrzucona jest, to tych przejazdów było dosyć dużo i tak tego bakcyla złapałem. To znaczy przede wszystkim ta masa, jaką ma, ma ten pociąg, dźwięk i coś metafizycznego jednak jest w tych przejazdach kolejowych. To jest coś trudnego do, coś trudnego do określenia, ale takie uczucie się często pojawia przy przyjeździe pociągiem, zwłaszcza przy jeździe starymi pociągami.
Tutaj tak na oko sześćdziesiątka. No chociaż zdarzają się tutaj tradycyjne sierżanty na, choćby na przejazdach kolejowych, czyli ograniczenia prędkości.
No ale to już są względy bezpieczeństwa.
No. Zwał jak zwał. Dróżników się zwalnia moim zdaniem, a, a w miejsce tego jest łatwiej postawić jakieś tam ograniczenie prędkości.
Centralna magistrala kolejowa biegnie z Grodziska Mazowieckiego do Zawiercia. Na większości odcinka jest sto sześćdziesiąt na godzinę. Kilkanaście chyba kilometrów jest przystosowane do jazdy z prędkością dwieście na godzinę. Ale nie jeździ się dwieście, tylko co najwyżej sto sześćdziesiąt, bo nasze lokomotywy wyciągają właśnie najwięcej sto sześćdziesiąt kilometrów. Linie nie, nie było. No to co, cztery?
Mhm.
Okej. I architektura.
No, tych kilka takich budyneczków.
Ale to też trójka. Dobra, dajemy łącznie trójkę. Oceniamy też dosyć często odcinki czy dane linie, żeby później no, albo sobie przypomnieć, albo wiedzieć, gdzie jeszcze warto, jaką linię warto odwiedzić. No i tak, za żadne skarby.
A gdzie po prostu nie warto. Za żadne skarby, przykładowo linia Wrocław Sobótka.
Tak.
I normalny?
Tak.
To jest jedna chyba już z kilkunastu ostatnich stacji w Polsce, gdzie wydaje się takie prostokątne, tekturowe bileciki z charakterystyczną dziurką w środku. Je się jeszcze kasuje takim ogromnym kasownikiem mosiężnym chyba. On nie wiem ile może mieć, sto lat, może osiemdziesiąt. Wkłada się bilet i chyba jakoś tą wajchą tak trzeba przykasować go. Dokładnie nie wiem, jak to się robi, bo już jestem za młody w stosunku do tych wynalazków lat dwudziestych, trzydziestych.
Charakterystyczny zapach, który jest na starych dworcach i znaczy tam po prostu jest taka specyficzna atmosfera, której nie ma w innych miejscach. Tam jakby czas zatrzymał się wiele lat temu. Spokój, jaki tam panuje, zwłaszcza na małych stacjach, gdzie kilka, tylko kilka pociągów dziennie przyjeżdża. To po prostu żyje swoim życiem i ma, ma, ma inną prędkość jak gdyby w porównaniu z tym, co się dzieje w miastach, co się dzieje na drogach.
Ja bym chciał się wybrać na Mazury, ale w lata, pod koniec lat trzydziestych. Na Mazurach była bardzo dobrze rozwinięta sieć kolejowa. W czterdziestym piątym roku odszedł do historii pewien etap dziejów mazurskich, który już nigdy nie wróci, ponieważ tych mieszkańców, którzy tam mieszkali, już nie ma. Nie ma tej kultury. Ci, którzy mieszkają teraz na Mazurach, mieszkają od pięćdziesięciu lat i jeszcze minie trochę lat, zanim oni naprawdę wrosną w tą ziemię. Chciałbym zobaczyć Mazury takimi, jakimi były do roku trzydziestego dziewiątego, czy też do czterdziestego piątego. Ale wiem, że to niemożliwe, no ale cóż, marzenia są po to, żeby, żeby o nich marzyć. Na pewno czuję jakiś, nie wiem, ten duch podróży, coś, co mnie pcha. Romantyzm czasem tak, zwłaszcza jeżeli są to jakieś atrakcyjne krajobrazowo linie, albo wręcz przeciwnie, troszkę nudnawe, zapuszczone, którymi nikt prawie się nie interesuje. To są takie miejsca, o których Pan Bóg czasem zapomni. I bardzo fajnie jest je odwiedzić, zobaczyć, jak żyją ludzie w takim miejscu na końcu świata. Na pewno odczuwam radość, mogąc jeździć, jeżdżąc. Pamiętam w zeszłym roku, kiedy po raz pierwszy po dłuższym okresie wybierałem się na wycieczkę kolejową, wsiadałem na dworcu kaliskim w Łodzi do pociągu, otworzyłem sobie okno na korytarzu, wyglądałem i w pewnym momencie pociąg ruszył. Zobaczyłem, jak ci ludzie zaczynają się przesuwać, wiatr leciutko zaczął mnie owiewać. W pewnym momencie poczułem jakieś takie dziwaczne uczucie radości, wolności.
Po prostu szczęśliwości. To był jeden z niewielu momentów, kiedy rzeczywiście w pełnym stopniu, w stu procentach byłem szczęśliwy, że mogę jeździć koleją, że mogę pojechać tym pociągiem gdzieś.